Warszawa, 2009 rok. Deszcz uderzał o szyby szpitala przy ulicy Banacha, tworząc monotonny rytm, który zdawał się odbijać bicie serca Anny Kowalskiej. 26-letnia kobieta siedziała na plastikowym krześle w poczekalni oddziału położniczego, co jakiś czas zerkając na telefon. Marek obiecał, że przyjedzie zaraz po pracy. Minęły już 3 godziny. Skurcze stawały się coraz silniejsze. Anna zagryzła wargi, próbując nie okazywać bólu. Wokół niej krzątały się pielęgniarki, rzucając współczujące spojrzenia. Może powinniśmy zadzwonić do kogoś innego? Zapytała jedna z nich, widząc, jak Anna ponownie wybiera numer narzeczonego. Zaraz tu będzie, odpowiedziała Anna, chociaż coraz mniej w to wierzyła. Wróciła myślami do wczorajszej kłótni. Marek znowu był roztrzęsiony. Mówił o presji w pracy, o kredycie na mieszkanie, który właśnie wzięli, o odpowiedzialności, która go przytłacza. To nie jest dobry moment na dziecko, powiedział wtedy po raz setny, jakby ciąża Anny była czymś, co można przełożyć na później, jak wakacje czy remont. Kolejny skurcz, silniejszy niż poprzednie. Anna jęknęła cicho, przyciskając dłoń do brzucha. Telefon w jej dłoni zawibrował. Z nadzieją spojrzała na wyświetlacz. SMS od Marka. Przepraszam, nie mogę, potrzebuję czasu. Jeśli ta historia już sprawiła, że coś poczułeś, choćby najmniejszą emocję, nie odchodź bez rewanżu. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał. 5 słów, które zmieniły wszystko. Anna przeczytała wiadomość raz, drugi, trzeci, jakby liczyła, że litery ułożą się w inny sposób. Telefon wyślizgnął się z jej dłoni, uderzając o podłogę. Pielęgniarka podbiegła, podnosząc go. Wszystko w porządku? Zapytała, widząc łzy spływające po policzkach Anny. On nie przyjedzie, wyszeptała Anna, czując, jak jej świat rozpada się na kawałki. Zostawił mnie, zostawił nas. Następne godziny zlały się w jedno bolesne doświadczenie. Poród, krzyki, zachęty personelu medycznego, a potem pierwszy płacz jej syna Michała. Kiedy położyli go na jej piersi, maleńkiego i bezbronnego, Anna poczuła miłość tak potężną, że na moment zapomniała o bólu zdrady.
No damy sobie radę, szepnęła do różowego, pomarszczonego stworzonka w swoich ramionach. Ty i ja przeciwko całemu światu. Tej nocy, gdy Michał spał w szpitalnym łóżeczku obok niej, Anna podjęła decyzję. Nie będzie błagać Marka o powrót, nie będzie go szukać. Jeśli nie był w stanie zostać przy niej w najtrudniejszym momencie, nie zasługiwał na miejsce w ich życiu. Z tą myślą zasnęła, nie wiedząc, że los ma wobec nich zupełnie inne plany. 7 lat minęło jak jeden dzień. Anna stała przed lustrem w przedpokoju niewielkiego, ale przytulnego mieszkania na Mokotowie, poprawiając kołnierzyk białej bluzki. Dziś miała ważne spotkanie. Rozmowa o awans w agencji reklamowej, w której pracowała od 3 lat. Mamo, nie mogę znaleźć mojego plecaka. Głos Michała dobiegł z pokoju dziecięcego. Anna uśmiechnęła się, słysząc charakterystyczne odgłosy przeszukiwania szafek. Sprawdź pod łóżkiem. Wczoraj tam go widziałam, odpowiedziała, nakładając delikatny makijaż. Michał wyrósł na bystrym, ciekawym świata chłopcem. Z ciemnymi włosami i orzechowymi oczami był uderzająco podobny do ojca, choć Anna nigdy mu o tym nie mówiła. Na pytania o tatę odpowiadała prosto. Mieszka daleko i nie może być z nimi. Nie chciała obciążać syna swoim żalem ani goryczą. Znalazłem! Zawołał triumfalnie Michał, wbiegając do przedpokoju z niebieskim plecakiem. Mogę dzisiaj iść do Kuby po szkole? Jego mama powiedziała, że to żaden problem. Anna uklękła, by poprawić kołnierzyk jego szkolnej koszuli. Jasne. Zadzwonię do pani Joanny, żeby potwierdzić. Tylko pamiętaj, o 17:00 babcia cię odbierze. Życie, które zbudowała, nie było łatwe, ale było ich. Rodzice Anny pomagali jak mogli, szczególnie mama, która często zajmowała się Michałem, gdy Anna musiała zostawać dłużej w pracy. Byli małą, ale silną rodziną. Odprowadzając syna do szkoły, Anna pozwoliła sobie na moment refleksji. Czasami rzadko zastanawiała się, co stało się z Markiem. Nigdy nie szukała go w mediach społecznościowych, nie próbowała się kontaktować. Z jej perspektywy człowiek, który zostawia ciężarną narzeczoną SMS-em, przestaje istnieć. Pa, mamo, trzymaj kciuki za swój awans. Michał przytulił ją mocno, po czym pobiegł do szkoły, machając na pożegnanie.
Anna obserwowała, jak znika za drzwiami budynku. Będę trzymać, szepnęła do siebie, po czym ruszyła w stronę przystanku autobusowego. Nie wiedziała, że tego samego dnia, kilka kilometrów dalej, Marek Nowak przygotowywał się do najważniejszej prezentacji w swojej karierze. Jako dyrektor finansowy dużej korporacji technologicznej miał przedstawić plan rozwoju przed międzynarodowym gronem inwestorów. Plan, który mógł wynieść go na szczyt korporacyjnej drabiny lub strącić na samo dno. Stojąc przed lustrem w swoim luksusowym apartamencie, Marek poprawiał krawat. Za nim w łóżku wciąż spała jego obecna partnerka, Karolina, z którą spotykał się od roku. Ich związek był wygodny. Ona była z nim dla statusu i pieniędzy, on dla jej młodości i urody. Oboje dokładnie wiedzieli, na czym stoją. Dziś wszystko się zmieni, powiedział do swojego odbicia, nie zdając sobie sprawy, jak prorocze były te słowa. Sala konferencyjna w hotelu Intercontinental wypełniona była po brzegi. Przedstawiciele funduszy inwestycyjnych z całej Europy, dziennikarze ekonomiczni, członkowie zarządu, wszyscy czekali na prezentację, która miała rozpocząć nową erę dla polskiej firmy technologicznej Mikrotech. Anna siedziała w ostatnim rzędzie, nerwowo stukając długopisem w notes. Jako specjalistka od PR w agencji obsługującej Mikrotech miała nadzorować medialny przekaz po prezentacji. Jej szefowa, pod wrażeniem jej pracy przy mniejszych projektach, dała jej szansę wykazania się przy tym kluczowym wydarzeniu. Zaczynamy za 5 minut, szepnęła do niej koleżanka z zespołu. Podobno ten ich dyrektor finansowy to prawdziwy rekin biznesu, bezwzględny, ale skuteczny. Anna kiwnęła głową, nie podnosząc wzroku z nad notatek. Nazwisko dyrektora finansowego nigdy nie przewinęło się w dokumentach, które przeglądała. Znała tylko prezesa firmy, z którym ustaliła strategię komunikacyjną. Światła przygasły, a na scenę wkroczył prezes Mikrotech Andrzej Kowalczyk. Po krótkim wprowadzeniu zwrócił się w stronę kulis. A teraz oddaję głos człowiekowi, który przygotował naszą strategię finansową na najbliższe 5 lat, naszemu dyrektorowi finansowemu Markowi Nowakowi. Anna zamarła. Imię i nazwisko zabrzmiało jak wystrzał w jej głowie. To niemożliwe, pomyślała. To musi być zbieg okoliczności. Ale kiedy na scenę wyszedł wysoki mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, wszelkie wątpliwości zniknęły. Mimo 7 lat, które minęły, rozpoznałaby go wszędzie. Te same ciemne włosy, choć teraz przypruszone siwizną na skroniach, te same orzechowe oczy, oczy, które teraz patrzyły na nią z twarzy jej syna każdego dnia.
Marek rozpoczął prezentację pewnym głosem, przechadzając się po scenie z tabletu w dłoni. Mówił o wzroście, innowacjach, ekspansji na nowe rynki. Anna słuchała jak w transie, niezdolna do robienia notatek. 7 lat budowania życia bez niego. 7 lat przekonywania samej siebie, że są silniejsi bez człowieka, który ich porzucił. A teraz stał kilkanaście metrów od niej, ucieleśnienie sukcesu, który osiągnął, pozbywając się zbędnego balastu. W połowie prezentacji wydarzyło się coś nieoczekiwanego. System multimedialny zawiódł, ekran za Markiem zgasł, a jego tablet przestał reagować. Nastąpił moment niezręcznej ciszy. Przepraszam państwa za drobne problemy techniczne, powiedział Marek, próbując zachować spokój, choć Anna widziała panikę w jego oczach. Prezentacja zawierała kluczowe dane finansowe, bez których cała strategia wydawała się jedynie pustymi obietnicami. Czy ktoś z zespołu technicznego mógłby... Marek rozejrzał się bezradnie. Anna poczuła, jak telefon w jej kieszeni wibruje. Wiadomość od mamy. Michał ma wysoką gorączkę. Odebrałam go ze szkoły. Nie martw się, poradzimy sobie, ale chciałam, żebyś wiedziała. Dwie kryzysowe sytuacje naraz. Anna zawahała się, po czym wstała i dyskretnie ruszyła do wyjścia. Przeszłość mogła poczekać. Jej syn był ważniejszy. 3 dni później Anna siedziała przy łóżku Michała, czytając mu kolejny rozdział Harry'ego Pottera. Chłopiec powoli dochodził do siebie po infekcji, która okazała się zwykłym przeziębieniem, choć początkowo wystraszyła zarówno jego, jak i babcię. Mamo? Przerwał jej w połowie zdania Michał. Czy tata kiedykolwiek mnie widział? Pytanie zaskoczyło Annę. Michał rzadko pytał o ojca, jakby wyczuwając, że to bolesny temat. Teraz patrzył na nią z powagą, która nie pasowała do siedmiolatka. Nie, kochanie, odpowiedziała szczerze. Twój tata odszedł, zanim się urodziłeś. Czy on wie, jak wyglądam? Czy ma moje zdjęcia? Anna odłożyła książkę. Nie, nie ma. Dlaczego o to pytasz właśnie teraz? Michał wzruszył ramionami. Kuba opowiadał, że jego tata na początku też nie mieszkał z nimi, ale potem wrócił i teraz są rodziną. Zastanawiałem się, czy mój tata też mógłby kiedyś wrócić. Anna poczuła ukłucie w sercu. Jak wytłumaczyć dziecku, że jego ojciec nie odszedł z powodu okoliczności zewnętrznych, ale z wyboru, że wolał karierę i własny komfort od odpowiedzialności? To skomplikowane, misiu, zaczęła ostrożnie. Czasami dorośli podejmują decyzje, z których później żałują.
Ale niezależnie od tego, masz mnie, babcię, dziadka, mnóstwo ludzi, którzy cię kochają. Dzwonek do drzwi przerwał ich rozmowę. Anna spojrzała na zegarek. Było po 20:00. Zbyt późno na niezapowiedzianych gości. Poczytamy jeszcze trochę później, dobrze? Pogłaskała syna po głowie i ruszyła do drzwi. Gdy je otworzyła, poczuła, jakby grunt usuwał się jej spod nóg. Na klatce schodowej stał Marek z bukietem kwiatów w jednej ręce i teczką dokumentów w drugiej. Anna, powiedział cicho, jakby jej imię było zaklęciem, którego dawno nie używał. Możemy porozmawiać? Jak mnie znalazłeś? To było pierwsze pytanie, które przyszło jej do głowy. Zostawiłaś wizytówkę w agencji. Nie było trudno połączyć fakty po tym, jak zobaczyłem cię na prezentacji. Zrobił krok w jej stronę. Wiem, że nie mam prawa tu przychodzić po tym wszystkim, ale prezentacja zakończyła się katastrofą. Straciliśmy inwestorów, moja reputacja legła w gruzach. Muszę zrozumieć, dlaczego nie powiedziałaś mi o dziecku. Anna poczuła, jak gniew tłumiony przez lata wybucha w jej piersi. Nie powiedziałam? Byłam w ciąży, gdy mnie zostawiłeś. Wiadomością tekstową Marek przed szpitalem położniczym. Mamo? Kto to? Głos Michała dobiegł z głębi mieszkania. Chwilę później chłopiec pojawił się za Anną, wciąż w piżamie z nadrukiem dinozaurów. Marek zamarł. Patrzył na chłopca jak na zjawę. Te same oczy, ten sam kształt twarzy, nawet ten sam charakterystyczny gest odgarniania włosów z czoła. To jest? Wyszeptał, nie mogąc dokończyć pytania. Anna położyła rękę na ramieniu syna. Michał, to jest pan, z którym muszę porozmawiać o pracy. Wróć do łóżka, zaraz do ciebie przyjdę. Michał przyglądał się przez chwilę Markowi z dziecięcą ciekawością, po czym posłusznie wrócił do pokoju. Pozwól mi wyjaśnić, powiedział Marek, gdy zostali sami. Tamtego dnia byłem przerażony. Perspektywa bycia ojcem, odpowiedzialność, to wszystko mnie przerosło. Uciekłem jak ostatni tchórz i nie ma dnia, żebym tego nie żałował. 7 lat, odpowiedziała Anna. 7 lat, Marek. Gdzie byłeś, gdy uczył się chodzić? Gdy miał zapalenie płuc w wieku 3 lat i spędziliśmy tydzień w szpitalu? Gdzie byłeś, gdy pytał o swojego tatę?
Marek opuścił głowę. Nigdzie. Budowałem karierę, przekonując samego siebie, że robiłem to, co było najlepsze dla wszystkich, że nie nadawałem się na ojca. I co się zmieniło? Dlaczego teraz? Marek wyciągnął z teczki gazetę. Nagłówek krzyczał: spektakularna porażka Mikrotech. Miliony złotych stracone przez błąd techniczny. Dalej w artykule sugerowano, że za fiaskiem prezentacji stały nie problemy techniczne, a celowe działanie Marka, który miał rzekomo manipulować danymi finansowymi. Wszystko straciłem, powiedział cicho. Pracę, reputację, nawet Karolinę, która spakowała się, gdy tylko akcje Mikrotech spadły. I wtedy zdałem sobie sprawę, że jedyna rzecz, której naprawdę żałowałem w życiu, to zostawienie ciebie, was. Anna milczała, próbując przetworzyć wszystko, co usłyszała. Przez lata wyobrażała sobie tę konfrontację, co by powiedziała, jak by zareagowała. Ale rzeczywistość była bardziej skomplikowana niż wszelkie scenariusze w jej głowie. Nie oczekuję, że mi wybaczysz, kontynuował Marek. Nie zasługuję na to, ale chciałbym poznać mojego syna. Chciałbym spróbować naprawić chociaż część tego, co zniszczyłem. Michał pojawił się ponownie w korytarzu, tym razem z kartką papieru w dłoni. Mamo, znalazłem tego pana w moim albumie ze zdjęciami, powiedział, pokazując fotografię, którą Anna przechowywała na dnie szuflady. Jedyne zdjęcie z Markiem, które nie miała serca zniszczyć. Marek spojrzał na fotografię, potem na chłopca, a łzy napłynęły mu do oczu. Tak, to ja, przyznał, klękając, by znaleźć się na wysokości Michała. Byłem przyjacielem twojej mamy bardzo dawno temu. Wyglądasz jak ja, zauważył Michał z dziecięcą bezpośredniością. Mama mówi, że mam oczy po tacie. Anna patrzyła na tę scenę, czując, jak mur, który budowała przez lata, powoli pęka. Nie chodziło o Marka. Jego krzywdy nie dało się tak łatwo wymazać. Chodziło o Michała, który zasługiwał na szansę poznania swojego ojca, jeśli ten naprawdę był gotów podjąć się tej roli. Możemy porozmawiać jutro, powiedziała w końcu Anna. Teraz Michał powinien wrócić do łóżka. Jest chory. Marek kiwnął głową, wycierając łzy. Oczywiście, dziękuję, że w ogóle mnie wysłuchałaś. Gdy zamykała za nim drzwi, Anna nie była pewna, czy podejmuje właściwą decyzję.
Ale patrząc na twarz Michała, który z fascynacją obserwował odchodzącego mężczyznę, wiedziała jedno. Przeszłość właśnie zapukała do ich drzwi, a oni będą musieli stawić jej czoła razem. Kilka miesięcy później, gdy skandal wokół Mikrotech przycichł, a prawda o manipulacjach prezesa, nie Marka, wyszła na jaw. Anna obserwowała, jak Michał gra w piłkę z ojcem w parku. Marek, teraz pracujący w mniejszej firmie na mniej eksponowanym stanowisku, nadrabiał stracony czas. Nie byli rodziną w tradycyjnym sensie. Anna wciąż nie była gotowa, by wpuścić Marka z powrotem do swojego serca. Ale byli w lepszym miejscu. Kto by pomyślał, powiedziała do siebie, że to właśnie jego syn uratuje go przed publicznym wstydem, pokazując mu, co naprawdę jest ważne w życiu. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji. Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, by dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy żyją. Jeśli to naprawdę cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny razem ze mną aż do następnego filmu.